Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie inny filmik niż zwykle. O tym, co się stało wczoraj w Jeleniej Górze. Wczoraj jeszcze o tym mówiło całe miasto, a dzisiaj mówi już o tym cała Polska. Wczoraj, 15 grudnia bieżącego roku, przed godziną 15 znaleziono przy rzece, która znajduje się niedaleko szkoły podstawowej nr 10, ciało 12-letniej dziewczynki. Z różnych źródeł wiadomo, że do śmierci dziewczynki doszło poprzez działanie osób trzecich i że do śmierci przyczyniła się 14-letnia dziewczyna z 7 klasy, które razem chodziły do jednej szkoły, czyli do szkoły podstawowej numer 10. Tylko że 12-letnia dziewczynka chodziła do 5 klasy. Współczuję straty bliskim dziewczynki, rodzinie, a szczególnie rodzicom, bo to jest wielka strata, a szczególnie jeszcze przed świętami, które się zbliżają. Prezydent miasta Jeleniej Góry Jerzy Łużniak ogłosił, że dzień pogrzebu dziewczynki będzie dniem pogrzebu na terenie miasta Jelenia Góra. A obecnie ciało dziewczynki zostało zabrane i jest dokładnie badane i będzie wiadomo, jak dokładnie doszło do śmierci 12-letniej dziewczynki. Bardzo wielka strata dla rodziców i bliskich. Stracić swoje dziecko, które miało całe życie przed sobą i marzenia. No cóż mogę więcej powiedzieć. Współczuję bólu, którzy bliscy dziewczynki i rodzina przeżywają. Do zobaczenia Państwu.